Dzisiaj otwieraliśmy inwestycję, w ramach której zbudowaliśmy oczyszczalnię ścieków w Wąglikowicach z siecią kanalizacji sanitarnej w miejscowości Wąglikowice i Loryniec, z wybudowanym kanałem tłocznym oczyszczonych ścieków do rzeki Wierzyca w miejscowości Nowa Kiszewa. Cieszymy się z tego bardzo, bo to, tak jak tu powiedziałem już, to połączenie dwóch podstawowych celów, czyli z jednej strony umożliwienie mieszkańcom korzystania z sieci kanalizacji sanitarnej, z drugiej strony też ochrona walorów turystycznych, walorów ekologicznych miejsca, gdzie mieszkamy, a przypomnę, że to jest miejsce kojarzone z Wdzydzkim Parkiem Krajobrazowym, więc bardzo ważne miejsce, jeżeli chodzi o kwestię ochrony środowiska. Całość inwestycji to koszt trzynastu milionów siedmiuset siedemdziesięciu tysięcy złotych, z czego dziewięć milionów ponad sto tysięcy złotych pochodziło od rządu polskiego z programu Polski Ład. To jest, to jest pierwszy etap inwestycji, dlatego że, tak jak powiedziałem, ten kolektor tłoczny, który jest skierowany tutaj w stronę Nowej Kiszewy, ma służyć do tego, żeby w kolejnych etapach wybudować małe oczyszczalnie ścieków dla tych miejscowości, które znajdują się na trasie tego kolektora. Tutaj mamy Juszki, które mają być w pierwszej kolejności właśnie zaopatrzone w taką sieć kanalizacji, potem Rotenbarg, potem Stawiska, Nowa Kiszewa. Te miejsc, miejscowości chcemy wyposażyć właśnie w wybudowane sieci kanalizacji sanitarnej z małymi e, oczyszczalniami ścieków, tak zwanymi bezobsługowymi. Z tego miejsca raz jeszcze wszystkim bardzo serdecznie dziękuję, e, którzy e, przyczynili się do podjęcia takiej decyzji, e, dzięki którym mogliśmy zrealizować tę inwestycję, a mieszkańcom życzę, żeby korzystali w sposób bezpieczny z naszej oczyszczalni ścieków, ciesząc się z tego, że przestaną myśleć o tym, że trzeba wypróżnić zbiornik odpływowy, czyli tak zwane szambo. Wszystkiego dobrego.